Dalać. Dziękuję. <laughs> Się to wymyśliła Penelopa. Jak można sobie wymyślić Penelopa Krzak? A jeszcze jak pyskuje.
Zaprawdę ludzi banujesz?
Za wszystko.
No, za wszystko, za każdy który jest sprzeczny twoje nie?
A ja. Przyjdzie Penelopa, to jej powróżysz. <laughs>
Dobrze, to mi powróży.
No. Awantura o 7 zł. Oczywiście, że awantura.
Nie o 7 zł, tylko
Trzeba szanować ludzi, którzy płacą, a nie kurwa tam.
nie, to nie było o 7 zł właśnie, tylko twoje, no dobrze, jak są twój kanał, to sobie tam prowadź.
To jest mój kanał i moje zasady.
Tam, chodź, twój kanał w takim razie.
Poczekaj, tylko zrobimy porządek, bo się gówno zeszło.
Twój kanał, rób porządki po swojemu. Ja się już nie wtrącam. Nie chodziło o 7 zł, tylko po co to
Ale czego się tłumaczyć, przecież to Bachor jest. Bachorowi się tłumaczysz.
Edek Kozik, chodziło o tą piosenkę i ty się to o to, że zamówił.
A co tam Ed? Nie, nie Edek, nie Edek, nie Edek tam, no.
Edek Kozik, te właśnie, ja już zapomniałam jakoś tam, te, no.
Ale po co się kłócić? Jaki Edek Kozik, jaki Edek Kozik?
Zamówił sobie tą piosenkę i przez tą piosenkę nam w ogóle rozwalił całe, tak, oczywiście.
Zamówił, zamówił, zamówił. Nie przez tą, ale nie przez tą piosenkę. No widzisz, ale po co się wtrącasz do mojego, jak ja mówię, no.
Bo ty się zacząłeś się już
No, nie zacząłem się unosić, tylko no.
i dalej się unosisz i dalej nie masz pokory w sobie, tylko taki jesteś właśnie, myślałby kto, że im głośniej powiesz, to co? To myślisz, że się przestraszę?
Zaraz wyłączę ten kanał, zaraz wyłączę ten kanał i będziesz sobie wróżyć, no, do północy.
Przestraszę?
I będziesz głupoty ludziom opowiadać.
No i będę, ja nie muszę, nic nie muszę robić. Ja jestem wolnym człowiekiem
I będziesz głupoty ludziom opowiadać, no.
i nic nie będę robić.
A czy ja ci się wczoraj jak byłaś na kanale, czy ja ci poszedłem spać i się nie wcinałem?
Poszedłeś spać. Poszedł spać.
A po co dzisiaj psujesz wszystko?
No, poszedłeś. No dobrze, przepraszam, jak ci popsułam, to przepraszam.
No bo psujesz pomału, no.
Się baw świetnie w takim razie. Żegnam wszystkich.
Po co psujesz? Nie twój kanał, przychodzisz i psujesz.
No tak.
Ja wczoraj spałem i ci nie psułem nic, no.